Witaj w przestrzeni spokoju i harmonii. Znajdź dla siebie wygodne, ciche miejsce. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Pozwól swojemu ciału się rozluźnić, a umysłowi wyciszyć. Teraz zapraszam Cię do wsłuchania się w 111 afirmacji, które wspierają utrzymanie Twojej energetycznej równowagi. Niech każde słowo wypełni Cię spokojem, światłem i siłą. Jesteś bezpieczna, bezpieczny, otoczona, otoczony miłością i pozytywną energią. Zaczynamy. Moja energia jest czysta, spokojna i harmonijna. Otaczam się światłem i miłością. Każdy oddech przynosi mi równowagę i spokój. Moje ciało, umysł i dusza są w doskonałej harmonii. W każdej chwili wybieram spokój i równowagę. Moje pole energetyczne jest silne i stabilne. Moje serce emanuje spokojem i światłem. Każdego dnia wzmacniam swoją wewnętrzną harmonię. Światło mojej duszy prowadzi mnie łagodnie przez życie. Moja energia przyciąga pozytywne wibracje. Jestem w zgodzie ze sobą i światem. Moja przestrzeń wewnętrzna jest pełna spokoju. Każda komórka mojego ciała emanuje harmonią. Moje myśli są spokojne i wyważone. Oddycham światłem i spokojem. Moje emocje płyną swobodnie i łagodnie. Z łatwością uwalniam napięcia i blokady energetyczne. Moje życie jest piękną symfonią harmonii. Moja dusza czuje się lekka i wolna. Każdy dzień przynosi mi równowagę i jasność. Jestem otwarta, otwarty na uzdrawiającą moc wszechświata.
Moje serce bije rytmem miłości i spokoju. Ufam naturalnemu przepływowi życia. Z wdzięcznością przyjmuję energię wszechświata. Moja obecność wnosi spokój i harmonię do otoczenia. Każdy dźwięk, każdy obraz wzmacnia moją równowagę. Moja energia jest zawsze czysta i zbalansowana. Jestem źródłem harmonii dla siebie i innych. Moje myśli są jasne, spokojne i twórcze. Moje wnętrze jest pełne światła i spokoju. W każdej chwili wybieram miłość i równowagę. Moje ciało jest świątynią spokoju i harmonii. Każdy oddech wzmacnia moją aurę. Moje pole energetyczne jest pełne pozytywnych wibracji. Otaczam siebie i innych miłością. Moje życie płynie w zgodzie z rytmem natury. Moja dusza czuje się bezpieczna i wolna. Wysyłam światu miłość i otrzymuję ją z powrotem. Moje serce bije spokojnym, równym rytmem. Każdy dzień przynosi mi głębokie poczucie harmonii. Jestem wdzięczna, wdzięczny za równowagę w moim życiu. Moje ciało, umysł i duch są w doskonałej synchronii. Moja energia jest czysta i niezakłócona. Każda chwila jest dla mnie okazją do utrzymania spokoju. Wybieram harmonię, radość i spokój. Światło wypełnia moje wnętrze i otoczenie. Moje myśli tworzą świat pełen równowagi. Uwalniam to, co już mi nie służy. Moje ciało regeneruje się w harmonii z naturą. Każda decyzja wypływa z mojego spokojnego wnętrza. Moje życie jest odbiciem mojej wewnętrznej harmonii. Moja dusza śpiewa pieśń spokoju. Każde doświadczenie wzmacnia moją energię. Przyciągam do siebie pozytywne, spokojne wibracje. Moja energia jest lekka i swobodna. Jestem otwarta, otwarty na przepływ miłości i światła. Moje serce jest pełne wdzięczności. Moje myśli wspierają moją harmonię.
Otaczam siebie ochronnym światłem. Moja energia przyciąga radość i spokój. Czuję się bezpieczny, bezpieczna i spokojny, spokojna w każdej sytuacji. W moim wnętrzu panuje cisza i spokój. Każdy dzień zaczynam z czystą energią. Moje ciało i umysł są w stanie równowagi. Moja aura świeci jasnym światłem. Moje emocje są moim nauczycielem. W pełni ufam swojej intuicji. Moje wnętrze promieniuje spokojem. Każdy oddech jest krokiem ku harmonii. Moje życie jest pełne światła i równowagi. Każda chwila jest idealna. Moja energia jest spokojna jak tafla jeziora. Otaczam siebie pozytywnymi ludźmi i sytuacjami. Moja dusza jest wolna od wszelkiego ciężaru. Każdy dzień przynosi mi spokój i ukojenie. Moje wnętrze jest bezpieczną przystanią. Każda emocja jest częścią mojej harmonii. Moje życie płynie w zgodzie z naturą. Jestem w pełni obecna, obecny tu i teraz. Moja energia jest chroniona i stabilna. Czuję wdzięczność za każdą chwilę. Moje serce jest otwarte na miłość. Moje ciało jest w stanie pełnej regeneracji. Każdego dnia pielęgnuję swoją energię. Mój umysł jest cichy, jasny i spokojny. Moja dusza jest pełna światła. Moja energia jest w pełni zrównoważona. Moje serce bije w rytmie spokoju. W moim wnętrzu panuje głęboka harmonia. Otaczam siebie kojącą energią. Moja przestrzeń jest pełna pozytywnych wibracji. Jestem jednością z wszechświatem. Moje ciało, umysł i dusza tworzą doskonałą całość. Każdy dzień jest błogosławieństwem. Moje życie jest pełne harmonii i miłości. Jestem źródłem światła i spokoju. Wybieram zdrowe i pozytywne energie. Każda chwila jest krokiem ku wewnętrznemu spokojowi. Jestem zanurzona, zanurzony w miłości i harmonii. Moje życie jest piękną podróżą w spokoju i w świetle.
Każdy oddech napełnia mnie harmonią. Moje serce jest spokojne i pełne wdzięczności. Moja energia jest pełna równowagi i lekkości. Każda chwila przynosi mi spokój i jasność. Moje wnętrze świeci spokojnym światłem. Ufam mądrości swojego serca. Moje życie jest zgodne z rytmem natury. Każda komórka mojego ciała jest w harmonii. Moja dusza jest spokojna i wolna. Moje życie jest pełne błogosławieństw. Jestem harmonią, jestem światłem, jestem spokojem. Dziękuję Ci za tą wspólną, spokojną podróż. Twoja energia jest teraz oczyszczona, stabilna i pełna harmonii. Zabierz ten stan ze sobą i pozwól mu prowadzić Cię przez dzień, noc, całe życie. Pamiętaj, harmonia jest w Tobie zawsze. Wystarczy, że do niej wrócisz.